Marcin Józefowicz, Polsat News.
Półciężarówki na monstrualnych kołach, amortyzatory azotowe i imponująca moc 1500 koni mechanicznych pod maską. To cudo to Monster Truck. Maszyny dokonały dziś spektakularnego zniszczenia w Warszawie. Półciężarówki rozjechały samochody.
Mimo lodowatego wiatru i deszczu w centrum Warszawy zebrał się spory tłum gapiów, a wszystko za sprawą tych pojazdów.
Ta niezapowiedziana akcja, gdzie na oczach przechodni, którzy niczego się nie spodziewali, podążali do pracy czy szkoły, wgnietliśmy dosłownie w ziemię trzy samochody przez Monster Trucka.
A Monster Truck to nie tylko gigantyczne koła i imponujący wygląd.
1500 koni mechanicznych każdy, napędzane metanolem, który trzeba z kolei silnik po półtorej minucie wyłączać, bo wszystko trzeba będzie wymieniać, bo się przegrzeje.
Taka moc zobowiązuje.
Na przykład tym autem możemy wyrwać niejedno duże drzewo z korzeniami. Zainteresowanie wzbudza ich przede wszystkim ich gabaryty i ich możliwości, czyli jazda na dwóch kołach, skoki, upadki. Jest to bardzo widowiskowe.
Pokaz w centrum Warszawy był zaledwie zapowiedzią dużo większej imprezy.
30 maja na Stadion Śląski w Chorzowie przyjeżdżają najprawdziwsze, oryginalne, niesamowite i słynne amerykańskie Monster Trucki. Po raz pierwszy w Polsce i po raz pierwszy w tej części Europy.
Znacznie większa impreza i znacznie większe emocje.
To już są prawdziwe, potężne maszyny, których jedne koło to jest wielkości połowy tego Monster Trucka, który dzisiaj rozjeżdżał.
Pokaz Monster Trucków w Chorzowie z pewnością będzie świetną alternatywą dla tych, którym znudziły się tradycyjne majówki za miastem.
No ale romantyczna majówka to nie